Proszę bardzo,
Nie, proszę pana, nie.
Tak jak w parlamencie, nie jest pan jedynym Polakiem.
niech się pan przedstawi. Niech się pan przedstawi i, i dlaczego, dlaczego, dlaczego pan nie, nie pozwala mi y, przemówić.
Pan unieważnia resztę Polaków, unieważnia pan. Tak, nagraj
Dla, dla,
Proszę bardzo.
go, nie, nie, nie pozwala.
dla, dlatego, proszę pana, że jest to, jest to organizacja, jest to demonstracja KOD u, a nie dysputa publiczna.
Jest wrogiem innych Polaków.
Jeżeli będziemy organizowali dysputę publiczną, bardzo chętnie z panem pogadam.
No to, no to, no, no to po co?
Naprawdę. Jeżeli panowie zorganizujecie swoją demonstrację, ja nie będę się próbował na nią wdzierać i nie będę próbował na niej przemawiać.
Ale my się nie wdzieramy na to.
W jakich służbach był, był pan poprzednio?
Słucham?
W jakich służbach pan był w Polsce?
Co pan oszalał? W jakich służbach ja miałem być?
Pan interesuje, pan reprezentuje inną organizację.
Pan jest psychiczny? W jakich służbach?
Jaki pan zawodu jest? Elektrykiem, mechanikiem?
Informatykiem.
Ma pan, ma pan problem ze słońcem, że pan ciemne okulary nosi?
Nie wiem, przyciemniałem mi się od światła. To pan co, pan pan zwariował? Czy pan ma jakąś obsesję?
Czy pan może się przedstawić, jak się pan nazywa?
Yy, mogę się przedstawić, nazywam się Zbigniew Świrski, mieszkam w Anglii od, od dość dawna, proszę pana, i jak powiedziałem, jestem bardzo chętny do spotkania i rozmowy z każdym.
Proszę bardzo.
Do rozmowy, do dyskusji, nie do obrażania.
Ale ja, my nie chcemy obrazić, ale my nie chcemy.
Nie, nie, ja nie powiedziałem o panu.